Dzień dobry. Właśnie wróciłam po bardzo, bardzo e, długiej e, dro drodze, bo byliśmy w takim sklepie Kolpol, który tutaj mamy i właśnie kupiliśmy sobie przyprawy, ja kupiłam sobie maczę. Eee, no i wróciliśmy, no i dzisiaj jest chyba dosłownie z czterdzieści stopni na polu, jest tak gorąco, nie wiem, czy widzicie po mnie, ale twarz mam całą czerwoną, pewnie się troszeczkę opaliłam. Jest tak gorąco na polu, że ja nie nadążam, I can't, I cannot, I cannot do this anymore. E, I za chwilę idziemy znowu do galerii, bo musimy kupić podpaski, jak widzicie ślad został po okularach przeciwsłonecznych. E, I zaczynam ten filmik z haulem zakupowym. Tutaj za friko pani nam dała takie owo owo owocowa przekąska porzeczkowa, e, ale pisze tutaj, że czarna porze składniki czarna porzeczka trzydzieści procent, jabłko siedemdziesiąt procent. To są takie rolatki, dobra.
No i dobre?
No.
Z czego to jest?
trzydzieści procent porzeczki, trzydzieści procent, yy, siedemdziesiąt procent jabłka.
Mm.
O,
A ładnie pachnie, wow.
twarde.
Taki żelek coś.
No.
Nasz shopping.
Twarde. Gdzie ty to bierzesz?
Nie, tu.
Ja jeszcze nie pokazałam.
A, ja już ukradłam.
<laughs> Ciocia nam poleciła kawę. Mielona. Kamila Medio. Ona jest z Brazylii, Kolumbii. Powiedziała, że dobre, więc spróbujemy. E, tutaj są te te. Ja sobie kupiłam dużą maczę i małą maczę. Tą będę miała do Dublina, a tą będę miała tutaj. Powiem wam, że ta macza z Kolpolu jest niezła i nie widać tak na filmie, ale ma ładny zielony kolor i mi bardzo smakuje. Przyprawa do grilla, pomidor, bazylia i czosnek niedźwiedzi.
Z tego można y, oliwę zrobić.
Tak.
Mhm.
Orzeszki ziemne prażone w karmelu. Um, przyprawa do kurczaka. Kurkuma mielona. Tutaj mamy jarzynka warzywna. E, tutaj mamy papryka słodka mielona i tutaj jeszcze mamy e, prażyn, prażynka francuska. Ciocia powiedziała, że ona będzie do mojego e, tortu urodzinowego.
A nie.
Nas pewnie nie widać, bo świeci taka lampa za nami, że normalnie głowa mała, ciociu. Ja jestem gone, jestem spieczona.
<laughs> Ja się rozpuszczam.
Jak kurczak.
A dobrze, dobrze, bo to jest lato.
No, w sumie wrócę do Irlandii i będę ględzić, że zimno, zimno. A jak jestem w Polsce, to ględzę, że jest za ciepło.
Ale my tak ludzie mamy, tak chyba każdy ma. Jak pada, to źle, chciałoby się, żeby było ciepło.
No.
Jak jest ciepło,
Ale fajnie by było, jakby tak popadało.
to jest źle, bo jest za gorąco, chciałoby się, żeby było dziesięć stopni mniej.
Jak wieje, to jest źle.
O. Tak naprawdę to przyszliśmy tutaj szukać podpasek, ale skoro jestem, to zabiorę sobie jeszcze, e, to jest ochrona i opalenie, odż-, odżywczy olejek do opalania. E, S P F trzydzieści, bo jutro idę na basen. E, akurat do dupy, bo dostałam okres, tak więc niestety nie najlepiej, a to jest najlepszy e, krem z S P F-em do twarzy. Uwielbiam go, ciociu, co nie? On jest zajebisty.
Tak, ma, Boże, mamy tyle opakowań.
Ja mam taką wielką, uwielbiam go. My zawsze używaliśmy też te Hawaiian Tropic, ale moja mama właśnie ostatnio, jak byliśmy na basenie, kupowała ten i mi się on spodobał, więc biorę go.
I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really
Ja i ciocia Aga mamy fazę na szejkomata w apce Biedronki, bo ostatnio
Śmietany mamy naszą ulubioną. Wow, amazing.
amazing, amazing! E, I mam, i zdownloadowaliśmy apkę Żabka i apkę Biedronki. I teraz mamy właśnie fazę na szejkowanie.
Dobra, za ile będę mogła szejkować? Za czterdzieści trzy sekundy.
Za czterdzieści.
Odliczacie z nami?
Guys, nie, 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 ja powiem wam, że my siedzimy w cieniu i ja normalnie, widzicie po moim czole jakieś świecące, nie, to nie,
Jak przyszliśmy do Jasia na pizzę, to dała mi serwetkę i tak wytrzyj sobie od czoło, bo masz całe mokre.
no i wiecie co, dzisiaj taki gorąc, krótki top i nie, i nie, nie, nie ogoliłam pach.
Jutro będzie jeszcze bardziej gorąco. O Wera, tam możesz się ubrać tanio. Strój sobie kupić na basen jutro.
<laughs> I chodzę przez cały dzień.
Pokaż. Nie jest źle, gorsze widziałam.
Nie jest tak źle, ale tak, nie wiem, z bliska wygląda gorzej.
Ważne, że są umyte, wydezodorantowane i nie wali potem.
<laughs> Uwierz mi, bardzo walę potem, bo dezoradowałam się chyba z osiem godzin temu.
Nie czuję nic, to wątpię. Dobra, szejkujemy, dawać Biedronkę.
Dobra.
Biedronką trzeba porzucać. Biedra lata. I jakieś sokoliki, tego nie lubię. Tego nie kupuję, to nie.
No jutro będzie nowy shake, shake.
Dobra. Po śmietany trzeba iść do Biedronki, bo dobra cena.
Mhm.
just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make
I przyszła nasza pizza Siciliana. Zobaczcie, jak ona się ciągnie, ile ona ma sera. Wera, musisz sobie pójść to tale- po talerzyk, nie dasz rady. Nie dasz rady. Wszystko ci spada. Ja mam połówkę bez keczupu, a Werka ma z keczupem. Najchętniej to bym sobie wzięła oliwę, ale dobra, już nie będę kombinowała, zostanie tak.
feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed.
Powiem wam, że jest, czuję się tak dobrze być znowu w domu, e, ale pojadłam, bo ciocia Aga robiła tylko e, botwinkę. Ładnie moje oczy wyglądają, sorry. <laughs> Bo ciocia Aga robiła tylko e, botwinkę na obiad, no bo po co ma robić więcej, bo jest gorąco. I tak jak jadłam tą botwinkę, to tak się zgrzałam. E, zjadłyśmy ją właśnie przed naszym całym wypadem. E, muszę właśnie sprawdzić, ile ja kroków dzisiaj zrobiłam pewnie.
Um, <laughs> e, ale teraz idę na szybki shopping do Biedry, bo jutro idę, znaczy, no, no pójdę na basen. Um, excuse me, e, jutro idę na, y, no, idę. Jezu, jestem taka zamieszana normalnie, aż mi się kręci w głowie od tego gorąca. Um, ale kupię sobie może jakiegoś pączka, kupię sobie jakąś wodę, S P F mam, S P F do twarzy też w sumie mam. No i co, będzie opalanko jutro, może, może tak pomoczę stopy. Raczej pływać chyba nie będę. Mm, może jeżeli koleżanki pójdą, to ja też pójdę, ale nie wiem, czy będę miała ochotę. To jest w ogóle jeden z moich ulubionych topów. On był mojej siostry Julki. No i ona mi go właśnie dała i on jest, Jezu, on jest moim ulubionym. I jeszcze to, co ja uwielbiam, ma plecy odkryte, które uwielbiam. Muszę właśnie sobie kupić taką sukienkę, która ma mega, mega, mega e, odkryte plecy. Bo mam w sumie takie od, odkryte, ale nie mam aż tak odkryte, jakbym chciała. Ja bym chciała całe plecy odkryte, bo I like my plecy very much i myślę, że to by fajnie wyglądało. I dla wszystkich zastanawiających się, czemu to jest przykryte, to jest kominek. E, dlatego, że koty nam tam wchodziły i wychodziły całe czarne, więc niestety ten ładny kominek musi być zaklejony. Jezus Maria, jaka lampa na polu! Co nie?
No.
A ja taka blada, patrz na mnie. Ja nie lubię opalać swojej twarzy. Ciocia właśnie była na solarium. Ja, ja nie opalam swojej twarzy, bo ja mam bardzo, <laughs> bardzo jasne korektory i róże i wszystko. I za każdym razem jak op-
No jakbyś się wysmarowała, to byś była mulatką.
No. I za każdym razem jak opalam swoją twarz, to ona jest taka, nie wiem, nie wygląda, mam takie strasznie, straszne przebarwienia. Więc e, za każdym razem jak się opalam, to zawsze daję coś na twarz, żeby mi się nie opaliła. Ale w sumie później, jak jestem już opalona czekoladka, moje całe ciało jest normalnie tyryrin, to wyglądam troszeczkę śmiesznie. Bo tu jestem taka czekoladka, a tutaj wyglądam normalnie jak wampir. Jak ja bym mogła, to bym non-stop była blada, bo ja uwielbiam w ogóle wyglądać jak wampirzyca. Um, to jest mój dream. Jeżeli tam jest jakiś wampirzyc, uh, <laughs> hit me up. Uh, <laughs> please. Just kidding, I have a boyfriend. Jezu, ostatnio opublikowałam TikToka i on miał być taki ogólny, jakby taki dla wszystkich, że mało lat nie umieraj, nie umierasz, będziesz żył, to tylko panik, panak, pa, atak paniki to była piosenka, ale ja to opisałam, mało lat będziesz żył, nie umierasz, to jest tylko zerwanie. I to miało być takie ogólne dla wszystkich. Moja koleżanka myślała, że chodziło o nią. Ja jej powiedziałam, że nie! Ja to jeszcze to puściłam w jej urodziny. Ona mówi, is this aimed? Ja powiedziałam, nie, po prostu to miało być ogólne. Wszyscy w komentarzach O M G, zerwała z Pusheen Boy. Guys, nie. Push, Pusheen Boy. Nie, jeszcze niestety nie, żartuję. Love you so much! Ale nie, nie, nie. Jesz- jeszcze nie, jeszcze coś, jeszcze jesteśmy spoko. Um, I <laughs> jak wyjaśniałam właśnie na Instagramie i na TikToku, że ten, że nie, nie jestem singielką, e, to zdradziłam wam taki mini sekret. E, Pusheen Boy przylatuje do Polski. Czy to dobre? Ja nie wiem, czy mam cieszyć, czy mam płakać, ja nie wiem. Chyba wam tego jeszcze nie mówiłam w żadnym filmie, ale no, Pusheen Boy przylatuje do Polski e, pod koniec lipca i będzie tutaj tak na cztery, cztery dni. Więc no photos of him, please. Podsuwam wam właśnie pomysł. Um, pewnie będzie tam, będą tam jakieś zdjęcia krążyć na internecie niestety, ale Pusheen Boy jest shy, okej? <laughs> On, nie, on jest shy, więc no photo, no photo, please. No photo, a jak coś, to po prostu wszystkim będę mówiła, że to jest mój kuzyn. <laughs> jak, jak zobaczycie, że się całujemy. A nie, to mój kuzyn. <laughs> Pusheen Boy? No, this my cousin. Dobra, Weronika. <coughs> Włącz pieprzyć do kamery. E, idę na zakupki. Do Biedry. Shake, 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 shake. Coca ball, shake, shake. <laughs> Shake, shake. Shut up, Weronika. <laughs> My idziemy do Biedronki. E, z wami się widzę za niedługo. Jutro będę się opalała na basenie, więc następnym razem jak mnie zobaczycie, to będę mega spalona, opalona, normalnie czekoladka, jakiej nigdy nie widzieliście. Będę prawie taka ciemna jak ten fotel. E, a my się widzimy w następnym filmie. I love you guys so much! Pa, ciociu! Bye, baby.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't.